Właściwie przygotowana dokumentacja jest aktualnie warunkiem kompletności dostawy. Certyfikaty do urządzeń technicznych są wymagane z kilku kluczowych powodów, głównie związanych z bezpieczeństwem, jakością, zgodnością z przepisami oraz ochroną środowiska i zdrowia ludzi. W dzisiejszym odcinku postaramy się przybliżyć, jakie najpopularniejsze certyfikaty możemy zaproponować do naszych wyrobów. Podstawowy certyfikat do naszych wyrobów to oczywiście deklaracja zgodności. Jest to dokument bezpłatny. W deklaracji zgodności producent informuje, że wyrób spełnia wymogi europejskie i może być sprzedawany na rynku wspólnotowym. Deklaracja zgodności, inaczej nazywana certyfikatem dwa jeden, zawiera dane producenta, identyfikację produktu, wykaz zastosowanych norm i dyrektyw oraz podpis osoby upoważnionej. Nie jest to jednak dokument wystawiony przez niezależną jednostkę. Kolejne dokumenty to już certyfikaty dodatkowe, płatne, których zapotrzebowanie trzeba zgłosić przed złożeniem zamówienia. Przyjrzyjmy się im lepiej. Chyba najbardziej popularny typ certyfikatu to dobrze znane świadectwo wzorcowania. Jest to oficjalny dokument potwierdzający, że dany przyrząd pomiarowy, na przykład termometr, przetwornik czy manometr, został sprawdzony i porównany z wzorcem o znanej dokładności i że jego wskazania mieszczą się lub nie w dopuszczalnych granicach. Na świadectwie wzorcowania znajduje się szereg dodatkowych informacji, takich jak dane właściciela lub zleceniodawcy, data wzorcowania, warunki środowiskowe podczas wzorcowania, zastosowane wzorce odniesienia, numer świadectwa i podpis osoby upoważnionej, nazwa laboratorium wzorcującego, znak P C A wraz z numerem akredytacji oraz najważniejsze wyniki pomiarów pokazujące odchylenia od wartości wzorcowych, najczęściej w postaci tabeli. Świadectwo wzorcowania to dokument, który daje pewność i zaufanie do wyników pomiarów, co jest kluczowe w wielu branżach i sytuacjach. Inne certyfikaty to dokumenty dwa dwa oraz trzy jeden. Certyfikat dwa dwa to dokument, który potwierdza zgodność wyrobu z wymaganiami zamówienia, zawiera jednak tylko wyniki rutynowych badań przeprowadzonych na wyrobach wykonanych z tego samego materiału, ale niekoniecznie z tej samej partii. Certyfikat trzy jeden to dokument potwierdzający zgodność materiału z wymaganiami technicznymi zamówienia, wystawiony przez producenta na podstawie wyników badań przeprowadzonych na konkretnym produkcie. Wystawiany jest przez dział kontroli jakości producenta, ale niezależnie od produkcji. Certyfikaty te mogą dotyczyć różnych szczegółów urządzenia. Może to być certyfikat materiałowy, klasy i dokładności, zastosowania higienicznego, czy nawet test szczelności helem lub analiza rentgenowska materiału. Przykłady certyfikatów do naszych wyrobów można mnożyć. A testy higieniczne P Z H, paszporty techniczne poza rynki Unii Europejskiej, czy też zatwierdzenia morskie do pracy urządzeń na statku lub zatwierdzenia F M do pracy w instalacjach P P O S H to tylko jedne z nich. Niezależnie od tego, jaki certyfikat potrzebujecie, pamiętajcie, żeby zapytać o niego przed złożeniem zamówienia, ponieważ jego wydanie po dostawie może być już niemożliwe. Bez wahania skonsultuj się z naszymi doradcami na Automatyka dwadzieścia cztery, chętnie pomogą dobrać odpowiednie rozwiązania oraz wyjaśnią, jakie certyfikaty są wymagane dla Twojego zastosowania.